Na co najlepiej wydawać gemy w Brawl Stars? Od czasu zmian w systemie postępów gemy mają inne zastosowanie niż wcześniej. Oto najlepsze i najbardziej opłacalne sposoby na ich wydawanie. Pierwsze pakiety specjalne w sklepie. Czasem pojawiają się promocyjne zestawy. Na przykład skórka plus monety plus kredyty. Zwykle dają najlepszy stosunek wartości do ceny. Warto polować na oferty limitowane lub sezonowe. Drugie skórki do ulubionych brawlerów. Jeśli masz swoją najlepszą postać, fajna limitowana skórka może dodać frajdy. Polecane. Epickie, legendarne lub jubileuszowe skórki, które nie wracają zbyt często. Trzecie monety i punkty mocy w wyjątkowych przypadkach. Gdy brakuje ci niewielkiej ilości monet lub punktów mocy do ulepszenia ważnego brawlera. Można, ale nie rób z tego nawyku. Lepsze to niż utknąć z brawlerem na niskim poziomie, co nie jest opłacalne. Kupowanie monet regularnie za gemy. Bardzo niski przelicznik. Lepiej zbierać je z nagród i rotacji dziennych. Emotki, ikonki, tła profilu, kosmetyki bez znaczenia w grze. Tylko jeśli masz nadmiar gemów i chcesz się wyróżniać. Co z karnetem zadymiarskim? Od 2023 roku. Brawl Pass można odblokować tylko za prawdziwe pieniądze, a nie za gemy. Gemy nie są już środkiem do zakupu karnetu. Możesz jednak wykorzystać je w grze w innych celach jak powyżej.